Cześć, tu Agata z Akademii Zdrowego Stylu Życia. Przychodzę do Was z najnowszymi wieściami, czyli z nowymi zaleceniami W H O, czyli Światowej Organizacji Zdrowia, dotyczącej aktywności fizycznej. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku opublikowane zostały nowe rekomendacje Światowej Organizacji Zdrowia dotyczące aktywności fizycznej. Eksperci przeanalizowali dowody naukowe odnośnie związku między aktywnością fizyczną a siedzącym trybem życia, a zdrowiem w różnych grupach populacji. Nowe wytyczne są skierowane przede wszystkim dla młodzieży, dzieci, dorosłych, osób starszych, a także zawierają nowe, szczegółowe zalecenia dla kobiet w ciąży i po porodzie oraz osób żyjących z chorobami przewlekłymi lub niepełnosprawnymi. Zawierają one przesłanie, że każda aktywność fizyczna jest lepsza niż żadna oraz że zwiększenie aktywności fizycznej jest niezbędna dla uzyskania optymalnych wyników zdrowotnych. Wytyczne te ponadto podkreślają znaczenie regularnego wykonywania ćwiczeń aerobowych i wzmacniających mięśnie. Tutaj możecie zauważyć, że każda z kobiet jest predysponowana do tego, żeby rozpocząć ruch we własnym i ulubionym sposobie. Zgodnie z nowymi rekomendacjami dorośli w przedziale wiekowym od osiemnastu do sześćdziesięciu czterech lat powinni wykonywać aktywność fizyczną przez sto pięćdziesiąt do trzystu minut tygodniowo o umiarkowanej intensywności lub siedemdziesiąt pięć do stu pięćdziesięciu minut o dużej intensywności. Dzieci i młodzież. Wśród dzieci i młodzieży wymaga się średnio sześćdziesiąt minut dziennie aktywności o umiarkowanej lub dużej intensywności aerobowej. Wytyczne zalecają regularne ćwiczenia wzmacniające mięśnie dla wszystkich grup wiekowych. Ćwiczenia aerobowe o dużej intensywności, a także te wzmacniające mięśnie i kości dzieci i młodzieży powinny wykonywać co najmniej trzy dni w tygodniu. Dorośli powinni również wykonywać ćwiczenia wzmacniające mięśnie wzmacniające mięśnie o umiarkowanej intensywności, które obejmują wszystkie grupy, wszystkie główne grupy mięśniowe. Ćwiczenia te powinny być wykonywane dwa lub więcej dni w tygodniu, ponieważ zapewniają one dodatkowe korzyści zdrowotne. Po raz pierwszy pojawiają się specjalne zalecenia dla określonych populacji i w tym dla kobiet w ciąży i po porodzie. Zaleca się, aby wszystkie kobiety w ciąży i po porodzie bez przeciwwskazań lekarskich do wykonywania aktywności fizycznej podejmowały regularną aktywność fizyczną przez cały okres ciąży i po porodzie. Powinny wykonywać co najmniej sto pięćdziesiąt minut aerobowej aktywności fizycznej o umiarkowanej intensywności przez cały tydzień, a także ćwiczenia aerobowe i wzmacniające mięśnie. Korzystnie może być również dodanie delikatnego rozciągania. Dodatkowo kobiety, które przed zajściem w ciążę na co dzień wykonywała ćwiczenia aerobowe o dużej intensywności lub były aktywne fizyczne, mogą kontynuować te zajęcia w okresie ciąży i połogu. Nowe zalecenia W H O zostały opublikowane w okresie pandemii koronawirusa, który wprowadza wiele, wiele ograniczeń, w tym dla wielu mniejszą aktywność, rzadziej odwiedzamy przyjaciół, uprawiamy sporty, część z nas jest na pracy zdalnej czy kwarantannie i trudniej wtedy o dodatkową aktywność ruchową. Coraz częściej wyniki badań wskazują na większe ryzyko ciężkiego przebiegu COVID dziewiętnaście przy współistniejącej otyłości. Dlatego tym bardziej musimy zwrócić uwagę nie tylko na sposób odżywienia, ale także na regularną aktywność fizyczną, która jest korzystna dla zdrowia i pozwala utrzymać masę ciała w normie. Dlatego zapraszam Cię i zachęcam do zdrowego, zdrowego stylu życia, które to jest naszym codziennym wyborem żywieniowym, sportowym, to czy mamy umiejętność radzenia sobie ze stresem, czy dbamy o sen, odpoczynek, czy wyeliminowałyśmy ewentualne nałogi. Tak, moja droga, otyłość jest stanem chorobowym, z którego należy jak najprędzej wyjść. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam Cię do Akademii Zdrowego Stylu Życia. A teraz dziękuję Ci za wysłuchanie tego filmiku. Do następnego razu. Cześć!